Gdybyśmy mniej więcej tysiąc lat temu znaleźli się na tych terenach, to oprócz silnego wiatru, na pewno w zasięgu naszego wzroku, całkiem niedaleko, znaleźlibyśmy dość dużo małych zakładów produkujących statki, dzisiaj powiedzielibyśmy małych stoczni. Wiedza przekazywana z ojca na syna o tym, jak konstruować nawet małe rybackie jednostki pływające, przetrwała na tyle, że gdy nastała już tutaj era nie drewnianych, a stalowych kadłubów, to władze potężnych Prus zadecydowały, aby precyzyjnie tutaj, gdzie się teraz znajdujemy, wybudować najpierw królewską, a potem cesarską stocznię. Po co? Mówimy o momencie w dziejach, gdy wygrana wojna na morzu mogła przesądzić o wygranej wojnie na lądzie. I wiedząc o tym, trzeba było zmobilizować tutaj siły twórcze, przemysłowe, rzemieślnicze, żeby być w stanie produkować stąd na cały świat statki gotowe przesądzić o losie wojny. Tej pięknej idei przeszkadzała właściwie tylko jedna sprawa. Jaka? Nawet w najdawniejszych dziejach Gdańska port nigdy nie był umiejscowiony nad samym morzem. Zamiast tego wszelkie zabudowania portowe budowano wzdłuż rzek. W szczególności chodziło o Motławę i Wisłę. I rzeczywiście, zwłaszcza ta druga rzeka sprawiała sporo kłopotów. Nie dość, że często wylewała, więc potrafiła zalać miejsca, w których konstruowano statki, to z drugiej strony była na tyle wartka i niebezpieczna, bardzo taka szalona nawet powiedziałbym, że wodowanie na niej statków było zwyczajnie niebezpieczne. Wyobraźcie sobie, że po paru miesiącach, czy nawet latach budowy jakiejś jednostki pływającej, wszystko jest na nic, ponieważ gdy chcemy ją oddać morzu, to Wisła ją porywa, uszkadza i zatapia. Coś trzeba było z tym zrobić i coś z tym zrobiono. Więc zamknięto śluzą stare koryto Wisły i powstał między innymi ten kanał portowy, fragment Wisły nazywany wdzięcznie Martwą Wisłą. Nazwa jest piękna i dość wymowna, bo dzisiaj silnie wieje wiatr, nie jest jakoś szczególnie przyjaźnie, a jednak mówimy o tafli, która nawet umożliwia bezpieczne pływanie kajakiem. Już nie mówiąc o wodowaniu, to teraz jest dużo prostsze. To oznacza, że nic nie stało już na przeszkodzie, aby na tym terenie powstał przepotężny przemysł stoczniowy. I tak się stało.
Moje ulubione miejsca historyczne to takie, które dają poczuć powiew historii każdymi zmysłami. I ze stocznią dokładnie tak jest. Stocznia dużo mówi za sprawą narzędzi, wiatru, dźwięku poruszających się statków, dźwięku wody, ale także daje nacieszyć się pięknymi widokami, więc oczy będą zadowolone, ponieważ budynki, które tutaj zostały, są zapisem losów tego miejsca. I pięknie pokazują, że niezależnie jaka była przynależność państwowa stoczni, to zawsze chodziło tutaj o jedną prostą sprawę. O to, żeby budować jak najwięcej dobrych statków. Więc nawet jeśli jakiś e, pruski architekt doszedł do wniosku, że wybuduje halę montażową, piękną, potężną, murowaną z solidnej cegły i na dodatek wykończy jej gzyms zaraz pod dachem takim atrakcyjnym, ząbkowym gzymsikiem, no to bardzo nas to cieszy, że powstał piękny budynek, ale on w pewnym momencie przestaje spełniać swoje zadanie, bo jest zwyczajnie za niski. Dlatego to, co zrobimy, to bezlitośnie rozbierzemy dach po to, żeby podnieść całą konstrukcję. Dlatego widzimy tam na górze zmianę koloru cegły, która jest w pewien sposób zapisem tej decyzji o podwyższeniu kubatury tego budynku. Tak samo w momencie, w którym już po pruskich czasach nastał tutaj trudny moment między pierwszą a drugą wojną światową, to potrzebne było znowu bardzo dużo budynków, w których da się budować statki. Więc co robimy? Przyspieszamy. Robimy w pewien sposób już nie może pruską solidność, ale w pewien sposób prowizorkę. Zaczynają powstawać budynki takie jak ten widoczny za mną, czyli mamy metalową ramę, którą wypełniamy cegłami, żeby szybko i solidnie budować jak największe powierzchnie, żeby no, statki mogły być wodowane. I razem z tym tokiem dziejów w pewnym momencie administracja polska po drugiej wojnie światowej przejmuje te tereny, więc one nadal są za małe, musimy budować nowe budynki. Czy tak się stało? Oczywiście zapraszam tutaj za róg i widać, no może niezbyt piękną konstrukcję zbudowaną z pustaków, która dosłownie wrzyna się w te pruskie mury, chcąc je przejąć. Czy mi to przeszkadza? Nie, dlatego że jest to żywy zapis tego, jak działano na tym terenie. Jednak gdy Polska przejęła stocznię po drugiej wojnie światowej, wcale nie miała tutaj takiego łatwego życia. Dlaczego?
Na mocy mniej lub bardziej sprawiedliwych ustaleń po drugiej wojnie światowej, to Związkowi Radzieckiemu przypaść miał udział w niemal całości wyposażenia dawnej pruskiej stoczni. To oznaczało spory problem w rozruchu już stoczni w polskiej rzeczywistości, bo po prostu nie było tutaj sprzętów, ciężkiej maszynerii umożliwiającej budowę statków. Część z tych dawnych urządzeń udało się uratować, schować przed tym rosyjskim żywiołem, a jeden wyjątkowy obiekt przemysłowy, powiedzmy sobie szczerze, schował się sam. Przepotężny, mechaniczny młot, który widzicie tutaj zaraz obok mnie. Ten młot bardzo przydał się w powojennej polskiej rzeczywistości. I teraz wyobraźcie sobie taki kawał surówki, kwadratowy blok rozgrzany do czerwoności, który kładziono na kowadło tam kawałeczek dalej, a następnie siłą nacisku formowano go w niemal dowolny kształt, taki, który później przydałby się w konstruowaniu statku. Całość była napędzana za sprawą siły pary, dlatego w wielu miejscach na murach, na szybach widzimy takie nadpalenia, bo tutaj było piekielnie gorąco. Poza tym w trakcie pracy wszędzie były tumany kurzu, brudu, pyłu, co pokazuje, że z jednej strony piec, to pomieszczenie jest świadectwem burzliwości dziejów, trudnej sytuacji Polski po drugiej wojnie światowej, ale także z drugiej strony to bardzo wyraźne świadectwo tego, że niezależnie od momentu w dziejach, praca w stoczni była naprawdę ciężka i trudna. Nie zapominajmy cały czas, że znajdujemy się na terenie największego w tej części Europy zakładu w tamtym czasie. W szczytowym momencie pracowało tutaj prawie osiemnaście tysięcy osób, więc tak duża liczba pracowników musiała się gdzieś pomieścić. I to miało swoje miejsce w takich na przykład halach jak ta, którą tutaj pięknie widzimy. Ona no, ma parę wspólnych rzeczy, na przykład z jakąś średniowieczną katedrą. Mamy tutaj, no nazwijmy to tak, nawę główną, dość wysokie pomieszczenie, gdzie znajdowały się poszczególne stanowiska pracy. Ślusarskie, tokarskie, naprawdę przeróżne. Natomiast na nawach bocznych, które teraz wydają się trochę pustawe, też tętniło życie. Oprócz powierzchni magazynowych znajdowały się tutaj także poprzegradzane pomieszczenia, czy też nawet takie prozaiczne pokoje jak przebieralnia, toaleta, umywalnia, miejsce do odpoczynku. I teraz wyobraźmy sobie, że cały czas także mówimy o zakładzie, w którym praktycznie każdy chciał pracować, jeśli chciał działać w tej branży. Stocznia z całej Polski ściągała osoby chcące związać tutaj swoje zawodowe życie. I była to dobra praca, dobrze płatna, też praca, która teoretycznie miała osiem godzin, ale żeby trochę nadrobić, nierzadko liczba godzin dochodziła do dwunastu, czternastu, są takie opowieści. Więc teraz pomyślmy sobie, że skoro poświęcamy dużą część życia na budowanie statków i rzeczywiście w ciągu dnia spędzamy tutaj sporo czasu, to co byłoby taką intuicyjną decyzją, którą podjęlibyśmy w pierwszej kolejności? Chęć udomowienia trochę tych murów. One są piękne, ale dalej dość surowe, więc nierzadko na naszym miejscu pracy znaleźlibyśmy pamiątki rodzinne, zdjęcia, rysunki dzieci, wspomnienia z wakacji, takie rzeczy, które i my dzisiaj przynosimy do swojego miejsca pracy. Czy to się udawało? No, na murze już żadnych zdjęć nie widzimy, ale zabiorę Was do nieco innego miejsca, w którym nie trzeba będzie mi wierzyć na słowo. Zobaczycie, że te próby zaprzyjaźnienia się ze stocznią udawały się całkiem nieźle. Tutaj mamy naprawdę przyjemny przykład udomowienia tego zakładu pracy. Przyzakładowe ogródki, często organizowane w obrębie takich socjalistycznych klombów, ale idea była szczytna i zacna. Pracownicy przed pracą albo po pracy organizowali takie piękne poletka, ogródki, w których rosły kwiaty. Chodziło o to, żeby odchwaszczać takie miejsce, sadzić nowe gatunki. Na murach budowano trejaże, czyli takie drewniane konstrukcje, po których mogły wić się kwiaty. Są takie legendy, które mówią o tym, że gdzieniegdzie na terenie stoczni dało się przy murach znaleźć nawet takie małe pola uprawne, gdzie hodowano ziemniaki czy też pomidory. Ile prawdy jest w tych opowieściach, tego już pewnie dzisiaj nikt nie pamięta, ale na pewno wielu stoczniowców doskonale przechowuje w pamięci stocznię jako miejsce, które właściwie można nazwać miastem i to całkiem sporej wielkości.
Stocznia miała własną bibliotekę, żłobek, przedszkole, sklepy, komunikację, więc oczywiście musiała mieć własną ofertę gastronomiczną, taką jak bar i smaczniej, i taniej. Cóż w dwóch słowach może lepiej podsumować charakter tegoż miejsca. Więc nad takimi specjałami, jak osławiona tutaj na przykład legendarna fasolka po bretońsku, kształtowała się wspólnota tego miejsca. To specyficzne poczucie wspólnoty nie było wyłącznie takim pustym hasłem, które pięknie wyglądało na transparentach, bo miało całkiem praktyczny wymiar, który świetnie obrazuje sytuację, w której właśnie się znaleźliśmy. Musimy trochę zaprzęgnąć teatr wyobraźni, aby stało się to jasne, i przenosimy się do momentu, w którym po tym głównym ciągu komunikacyjnym, po torach, na to miejsce przyjeżdża wielka lokomotywa z równie dużymi platformami. Na nich materiały do budowy statków, surowce, cokolwiek sobie tylko jesteśmy w stanie wyobrazić. I teraz zatrzymaliśmy się zaraz przed tymi wielkimi wrotami, które się następnie rozchylą. Ta drewniana przesłona zostanie podniesiona i ze środka wyjedzie w pełnej krasie suwnica ze swoim głównym punktem programu w postaci potężnego haka. I gdybyśmy się tak dobrze zastanowili, co się właśnie dzieje, to dwa niezależne zespoły, jeden obsługujący kolej i cały transport, a drugi suwnicę i bezpieczny załadunek, to te dwie ekipy muszą sobie wzajemnie bardzo ufać, dlatego że mowa o ładunku, który waży kilka ton i będzie za chwileczkę nam wisiał na głowach, bo po tych platformach z tamtej strony i z tej zostanie całość wsunięta do środka. Odwrotnie sytuacja wygląda identycznie. Jakaś część statku gotowa, to też musi wyjechać tutaj na te platformy. Gdyby w stoczni było zawahanie, że jakakolwiek ekipa, jakikolwiek wydział robi źle swoją robotę, to musiałby mieć świadomość, że e, istnieje ogromne zagrożenie dla zdrowia czy życia kolegów i koleżanek, które pracują w innych wydziałach. Nie mogło być mowy o takim zawahaniu. Dlatego te współzależności i te zaufania były całkiem praktyczne, a całkiem przy okazji e, okazało się, że Stocznia Gdańska właśnie z tego konkretnego powodu stała się perfekcyjnym miejscem, aby za sprawą tych relacji i więzi wypuścić na cały świat postulaty walczące o prawa człowieka już w całej dawnej socjalistycznej rzeczywistości.
Te naprawdę ważne wydarzenia zaczęły się w zasięgu naszych oczu, kiedy w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku Komitet Centralny podjął decyzję o drastycznym podwyższeniu cen podstawowych artykułów żywnościowych. To u wielu stoczniowców zawrzało. Gdybyśmy cofnęli się w czasie o te kilkadziesiąt lat, to za tymi szybami w hali Wydziału S, który zajmował się silnikami, usłyszelibyśmy sporo szmerów niezadowolenia. Zwyczajnie stoczniowcy nie godzili się na podwyżki i taki stan rzeczy. Więc właśnie z tego miejsca wyszedł cały żywioł strajkowy. Udał się pod budynek dyrekcji, gdzie głośno protestowano, a w dalszej kolejności przemieszczono się pod bramę stoczni. Tam niestety padły strzały, które raniły wielu stoczniowców, dwóch także zabiły. I to był ten moment, kiedy tego e, żywiołu zmian historii nie dało się już powstrzymać. Po wydarzeniach z grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku dało się w Stoczni Gdańskiej czuć coraz mocniejsze wrzenie. Wielu stoczniowców nie godziło się na zamiecenie tej tragedii pod dywan. Chodziło wprost o wybudowanie pomnika poległym stoczniowcom. Był to jeden z powodów, dla których wydarzenia mające miejsce dziesięć lat później rozegrały się z tak dużą siłą. Nie chodziło tylko o pojedynczy interes paru stoczniowców, o podwyżki, ale o coś znacznie ważniejszego, co znalazło wyraz ostatecznie po wielu burzliwych momentach na tych symbolicznych tablicach, na których widzimy dwadzieścia jeden postulatów, które są ważne już nie tylko dla Stoczni Gdańskiej, ale były istotne dla całej Polski. Ostatecznie na ich podstawie podpisano porozumienia sierpniowe w dawnej torpedowni za czasów pruskich, a za czasów już polskich w sali B H P. To, co się zdarzyło później, to rozpoczęcie drogi ku wolności. Zdaniem wielu historyków, bez tych wydarzeń, bez stoczniowców, trudno było sobie wyobrazić tak szybki upadek komunizmu najpierw w Polsce, a potem w całym wschodnim bloku. Dlatego dla nas Stocznia Gdańska nie powinna kojarzyć się wyłącznie z, owszem, pięknym, historycznym miejscem, gdzie budowano statki, ponieważ Stocznia Gdańska budowała coś znacznie ważniejszego – historię. Nam powinna kojarzyć się przede wszystkim jako miejsce, które zainicjowało drogę Polski ku prawdziwej wolności.